Dzisiejsza niedziela Wniebowstąpienia Pańskiego pokazuje nam drogę, która jest jeszcze przed nami. Jako pierwszy przebył ją Chrystus. On po rozmowie ze swoimi apostołami został wzięty do nieba i zachęcił swoich apostołów, swoich uczniów, myślę, że każdego z nas do tego, by głosić Ewangelię. Gdzie apostołowie mieli głosić dobrą nowinę? Wszędzie. I na to słowo bym chciał zwrócić uwagę. Oni wszędzie głosili Ewangelię, która była potwierdzona przez znaki. Ale te znaki zostały dokonane przez samego Chrystusa, nie przez Jego apostołów. Tak samo będzie z nami. My wszędzie mamy głosić Ewangelię, dając świadectwo o zmartwychwstaniu Chrystusa. A On poprzez swoje znaki potwierdzi nasze świadectwo. W ten sposób i my dotrzemy do celu naszego życia, do nieba. Zatem do zobaczenia w niebie. Dobrej niedzieli.